Nazywam się Agata, mam 28 lat i chociaż jestem jedną z tych osób, które całe życie uczono, że cierpliwość i sumienność popłacają, że jeśli jesteś pracowita i odpowiedzialna, świat to zauważy i wynagrodzi twoje starania, to wszystko, czego doświadczyłam przez ostatnie miesiące, zniszczyło to przekonanie do cna, bo choć przez 5 lat odkładałam każdy możliwy grosz. Jadłam domowe obiady w pracy, odmawiałam sobie wakacji, ciuchów, kina, bo marzyłam o tym, by pewnego dnia wejść do własnego domu, zamknąć drzwi, usiąść w kuchni i wiedzieć, że to moje, że nikt mi tego nie dał ani nie zabrał. To wystarczył jeden dzień, jedno popołudnie, jeden podpis złożony w banku nie przeze mnie, a przez moją młodszą siostrę Karinę, by zniknęło wszystko, cała suma 49 800 dolarów, które pieczołowicie gromadziłam na koncie oszczędnościowym przeznaczonym wyłącznie na wkład własny na dom, a kiedy w panice i szoku zadzwoniłam do banku, przekonana, że to jakaś pomyłka albo oszustwo z zewnątrz. Usłyszałam, że wypłata była autoryzowana, że podpis się zgadzał, że była to wizyta osobista w oddziale w centrum i że osoba, która dokonała wypłaty, znała wszystkie dane zabezpieczające, od nazwiska panieńskiego mojej matki po mój numer identyfikacyjny. I wtedy już wiedziałam, bez cienia wątpliwości, że to była Karina, bo tylko ona mogła znać te szczegóły. A kiedy pojechałam do niej, by dowiedzieć się, co się stało, i zobaczyłam, jak podjeżdża pod mój blok nowiutkim, białym Mercedesem. Wysiadając z niego jak z reklamy, z szerokim uśmiechem, okularami na czubku głowy i torebką, która kosztowała zapewne więcej niż mój miesięczny budżet, to nie mogłam uwierzyć, że to rzeczywistość, a nie jakiś upiorny sen. I kiedy zapytałam, jak mogła, kiedy spojrzałam jej w oczy i powiedziałam, że ukradła moje oszczędności, moje marzenie, moją niezależność, że popełniła przestępstwo. Ona tylko wzruszyła ramionami, pogładziła maskę auta i odpowiedziała z uśmiechem, że przecież zawsze byłam dobra z pieniędzmi, że potrafię znowu odłożyć, że to tylko pieniądze, że potrzebowała tego auta, bo inaczej straciłaby twarz w pracy i że mama i tata wiedzieli, że nawet pomogli jej zdobyć dane, że uznali, że mi nie będzie aż tak szkoda, bo Agata sobie poradzi. I wtedy, w tamtym momencie, poczułam nie tylko zdradę, ale coś jeszcze głębszego poczułam, że całe moje życie było kłamstwem, że te wszystkie lata, w których byłam tą odpowiedzialną, tą rozsądną, tą niezawodną, nie były wartością, lecz pretekstem do wykorzystywania mnie, bo Karina od zawsze była tą, którą się wspiera, chroni, dla której się nagina zasady, której się wybacza każdą porażkę, każde niepowodzenie, a ja miałam być tą, która wszystko znosi bez słowa, która rozumie, nie protestuje, nie żąda, nie walczy. I kiedy pojechałam do rodziców, chcąc wierzyć, że to jakiś błąd, że się przesłyszałam, że Karina kłamała, że oni nie mieli z tym nic wspólnego, zobaczyłam ich siedzących spokojnie przy stole, jak co niedzielę, z mięsem w piekarniku, z zapachem ziół unoszącym się w kuchni, z ojcem oglądającym wiadomości i mamą w fartuchu, jak gdyby nic się nie stało, jakby świat się nie zawalił. I kiedy powiedziałam, co się wydarzyło, co zrobiła Karina i że potrzebuję ich wsparcia, zobaczyłam na ich twarzach coś, co mnie przeraziło, zobaczyłam spokój, brak zaskoczenia, zobaczyłam, że wiedzieli, że nie tylko wiedzieli, ale że to zaplanowali, że pomagali jej i nie widzieli w tym nic złego. A kiedy mama powiedziała, że przecież to tylko pieniądze, że Karina właśnie przechodzi ciężki czas po rozstaniu i że ten samochód doda jej pewności siebie, a tata dodał, że inwestycja w Karinę to inwestycja w przyszłość rodziny, to czułam, jakby mnie fizycznie uderzono, jakby mi ktoś z serca wyrwał wszystko to, co jeszcze w nim było, i kiedy powiedziałam, że to była kradzież, że to przestępstwo, że mają szczęście, że jeszcze nie poszłam na policję, usłyszałam, że jestem egoistką, że powinnam się wstydzić, że robię z igły widły, że Karina potrzebowała tego bardziej niż ja, a potem Karina weszła, z uśmiechem, z kluczami w dłoni i zapytała, czy mama pomoże jej ubezpieczyć samochód, bo potrzebuje tego do jutra, jakby nic się nie stało, jakby niczego nie zniszczyła, jakby nie odebrała mi 5 lat życia. I kiedy nie wytrzymałam, kiedy krzyknęłam, że ukradła, że złamała prawo, że ją pozwę. Ojciec powiedział, że jeśli zrobię cokolwiek przeciwko niej, nie jestem już ich córką, że rodzina trzyma się razem, że nie będzie akceptować nielojalności. A wtedy coś we mnie pękło, ale nie jak szklanka, tylko jak skorupa, która chroniła wszystko, co we mnie było żywe i zdeptane. I wtedy wyszłam, nie oglądając się za siebie, pojechałam do mojej przyjaciółki Diani, powiedziałam jej wszystko i kiedy spojrzała mi w oczy i powiedziała, że to nie jest rodzina, tylko przemoc psychiczna ubrana w pozory troski, poczułam, że muszę to zgłosić, że nie mogę już dłużej udawać, że wszystko jest w porządku. Więc złożyłam zawiadomienie o kradzieży tożsamości, poszłam do banku, pokazałam dokumenty, zażądałam nagrań z kamer i wtedy okazało się, że Karina nie podała kodu zabezpieczającego, że kilka razy go wpisywała błędnie, że kasjer złamał procedury i puścił wypłatę, bo Karina powiedziała, że to nagła sprawa, że chodzi o życie, że wszystko się zgadza poza kodem. I kiedy prawnik, którego mi poleciła Diana, powiedział, że bank też ponosi winę, że muszą oddać mi pieniądze, że to był błąd proceduralny. Zaczęłam czuć coś nowego, sprawczość, siłę, złość przekutą w działanie. A potem, kiedy poinformowaliśmy Karinę, że ma 7 dni na zwrot pieniędzy albo sprawa trafi do sądu, odpisała: ha ha ha, serio. Wsadzisz własną siostrę do więzienia za pieniądze.
Mama i tata ci na to nie pozwolą. I wtedy już wiedziałam, że nie ma powrotu, że to wojna, że nie tylko muszę bronić siebie, ale też stworzyć precedens, który pokaże wszystkim, że nie można traktować mnie jak opcję zapasową, jak bankomat z emocjami, jak służącą do noszenia rodzinnych ciężarów bez prawa do gniewu. I kiedy sprawa trafiła do sądu, kiedy bank zwrócił mi środki, kiedy Karina musiała oddać samochód, a dealer, który go sprzedał, przyznał, że został wprowadzony w błąd i zgodził się współpracować z naszym prawnikiem. Moja siostra po raz pierwszy w życiu musiała spojrzeć prawdzie w oczy, musiała stanąć przed konsekwencjami, musiała usiąść twarzą w twarz z kimś, kto już nie dawał się zbyć. I choć płakała, choć krzyczała, choć mówiła, że zniszczyłam jej życie, odpowiedziałam tylko: to nie ja ci je zniszczyłam, to ty sama to zrobiłaś, ja tylko przestałam cię przed tym chronić. A potem przyszedł najtrudniejszy dzień, wiadomość od mamy. Kolacja z okazji święta Dziękczynienia o 3:00. Karina będzie. Prosimy, nie przychodź, jeśli nadal uważasz, że ta cała sprawa ma sens. I kiedy Diana zaprosiła mnie do swojej rodziny, kiedy siedziałam z jej rodzicami, braćmi, przy stole pełnym ciepła, śmiechu i normalności, zrozumiałam, że dom nie jest tam, gdzie się urodziłaś, ale tam, gdzie cię widzą, słyszą i szanują. I kiedy pół roku później stałam w kuchni mojego nowego domu, który kupiłam dzięki odzyskanym środkom i pierwszej racie ugody sądowej, kiedy układałam naczynia w szafkach, kiedy Karina zaproponowała spotkanie i powiedziała, że chodzi na terapię, że zaczęła pracę w call center, że po raz pierwszy płaci rachunki sama, kiedy mama wysłała mi roślinę z kartką. Przepraszamy, że tak długo nie widzieliśmy, kiedy tata, w moim nowym salonie, wyjąkał, że może nie zawsze byli sprawiedliwi, to wiedziałam, że nie jestem już tą samą osobą, że jestem kobietą, która stanęła za sobą, powiedziała dość i nigdy więcej nie pozwoli, by ją zepchnięto na margines. I jeśli ktokolwiek dziś spyta, czy warto było, odpowiem: warto, bo wreszcie żyję według własnych zasad. I choć mogłoby się wydawać, że od momentu, w którym odzyskałam moje pieniądze, kupiłam dom i zaczęłam powoli odbudowywać życie bez ciężaru rodzinnego oszustwa i pogardy, wszystko powinno zacząć układać się w logiczną całość. Prawda jest taka, że każda cegła, którą kładłam we własnym wnętrzu po tej burzy, każda decyzja, którą podejmowałam, każdy nowy dzień we własnych czterech ścianach, nie był początkiem beztroski, lecz procesem, który zmuszał mnie do mierzenia się z tym, co przez lata ukrywałam głęboko pod warstwami odpowiedzialności i pokory, bo o ile dom mogłam wybrać sama, to cisza po odejściu od rodziny była głośniejsza niż kiedykolwiek sądziłam. I choć przyjaciółki, terapeuci i nawet sąsiedzi mówili mi, że jestem silna, że zrobiłam to, na co wielu nie ma odwagi, to wieczorami, kiedy zasypiałam w ciszy, którą wcześniej tak sobie wyobrażałam jako symbol spokoju, Teraz często czułam pustkę, tęsknotę za czymś, co było choćby złudnym poczuciem przynależności, i kiedy w grudniu odebrałam list polecony, oficjalny, nie od sądu, lecz od Karini, napisany jej własną ręką, słowami, których nie znałam z jej ust, bo nie było w nim manipulacji ani oczekiwań, tylko coś, co brzmiało jak żal, jak skrucha, jak pierwsza, nieśmiała próba wyciągnięcia ręki, to choć długo go trzymałam zamkniętego, po 2 tygodniach przeczytałam go w całości przy kominku, z herbatą i kocem, a każde zdanie, każde przepraszam i każde nie wiem, czy masz jeszcze miejsce na mnie w swoim świecie, zostawało we mnie na długo i nawet jeśli nie odpowiedziałam od razu, nawet jeśli nie byłam gotowa, by znowu zaryzykować cokolwiek więcej niż świadomość, że ona próbuje, to zaczęłam widywać ją z daleka w sklepach, na przystanku, w pobliskiej kawiarni. Nie podchodziła, tylko spoglądała z lekkim zawstydzeniem, jakby nie wiedziała, czy ma prawo. I w końcu, kiedy nadszedł nowy rok, wysłałam jej krótką wiadomość. Jeśli naprawdę chcesz porozmawiać, jestem w kawiarni pod Lipą w niedzielę o 13:00. Tylko ty. Żadnych rodziców. Żadnych wymówek. I zjawiła się, punktualna, w płaszczu, który widziałam już wcześniej, ale tym razem bez tej arogancji, bez wyższości, bez tej maski, którą zawsze nosiła w obecności rodziców. Usiadła naprzeciwko mnie, z dłońmi splecionymi nerwowo na stole, i powiedziała: Agata, wiem, że nie mam prawa niczego oczekiwać, ale chciałam ci podziękować, że się nie wycofałaś, że mnie zatrzymałaś. Bo gdybyś wtedy nie powiedziała dość, nie byłoby mnie tutaj jako osoby, tylko jako zrujnowanej wersji siebie, która nie zna granic, nie zna wartości, nie zna prawdy. I choć nie byłam gotowa jej przebaczyć, nie tego dnia, nie w pełni, to powiedziałam, że może być to początek, nie powrót, nie zapomnienie, ale miejsce, w którym coś nowego można zbudować, jeśli będzie szczera, jeśli przestanie oczekiwać i zacznie słuchać, jeśli nie dla mnie, to dla siebie, bo w tym wszystkim nie chodziło tylko o pieniądze, ale o godność, zaufanie i całą tę przestrzeń, którą latami oddawałam w milczeniu, a teraz musiałam nauczyć się jej bronić. I kiedy Karina zaczęła regularnie uczęszczać na zajęcia z zarządzania budżetem, kiedy zaczęła dzielić się historiami z pracy, z życia, bez pretensji, bez próśb o pomoc, zaczęłam powoli widzieć w niej nie to, co przez lata mnie bolało, ale osobę, która być może naprawdę próbuje zbudować własne życie, nie moim kosztem. I wtedy, z czasem, zaczęłam wysyłać jej krótkie wiadomości, przepisy, śmieszne zdjęcia, krótkie pytania, a ona odpowiadała nieprzesadnie, nie teatralnie, tylko Tak, jak się odpowiada komuś, kogo naprawdę chcesz poznać od nowa, a jeśli chodzi o rodziców, to tam droga była znacznie dłuższa, bo choć matka zaczęła wysyłać kartki na święta, choć ojciec dopytywał o pogodę, choć czasem próbował rozmawiać o moim ogrodzie, to nie przeprosili, nie wprost, nie tak, jak chciałam, ale kiedy podczas jednej z naszych rozmów tata spuścił wzrok i powiedział: wiesz, nie tak wyobrażałem sobie bycie ojcem. Może byłem zaślepiony tym, że Karina ciągle upadała, że ciebie uważałem za skałę, ale zapomniałem, że skały też się kruszą. Poczułam coś, czego nie czułam od lat, coś na kształt zrozumienia i choć nie wybaczyłam, nie w pełni, to zaprosiłam ich do siebie na obiad, taki zwyczajny, bez świątecznego zadęcia, z gulaszem, chlebem i domowym kompotem. I kiedy siedzieli przy moim stole, w domu, który sama zbudowałam, sfinansowałam i wypełniłam spokojem, pomyślałam, że choć w tej rodzinie byłam najdłużej ignorowana, najmniej chroniona, to może właśnie dlatego stałam się najgłośniejsza, najodważniejsza, najbardziej świadoma siebie. I jeśli ta historia czegoś mnie nauczyła, to tego, że najtrudniejszą decyzją nie jest zerwanie relacji, lecz ich ponowne zbudowanie na nowych zasadach. I choć jeszcze długo po tych wydarzeniach budziłam się czasem z lękiem, że znowu ktoś mi coś odbierze, że znowu zostanę potraktowana jak rezerwuar do cudzych marzeń, to widząc swoje nazwisko na dokumentach własności, widząc podpisy na porozumieniach prawnych, widząc siebie w lustrze spokojną, ale nieuległą, wiedziałam, że jestem już kimś innym, kimś, kto nie da się znowu złamać i że nawet jeśli któregoś dnia Karina, mama czy tata znowu spróbują postawić mnie przed wyborem między sobą a sobą, wybiorę siebie, nie z zemsty, nie z chłodu, lecz z miłości tej prawdziwej, zdrowej, do siebie samej. I to jest uczucie, którego nikt mi już nie odbierze.